I po ciężkiej nocy, dzień dobry w piękny, kolejny, słoneczny dzień, tym razem wtorek. Zobaczymy, co ten dzień nam przyniesie. Jest tyle roboty, że nie ma kiedy <laughs> nagrywać. A chcę poruszyć ciekawy temat dzisiaj, tylko muszę sobie najpierw zrobić krótką przerwę, więc się przejdziemy. No i tak to jest, że jak się zaczyna robotę o 10 rano, czy przed południem, jak zwał, tak zwał, no to potem trzeba siedzieć do 21, żeby zrobić to, co było do zrobienia. Jednak temat, który dziś poruszę, nie będzie tak ciekawy, jak zapowiadałem. Będzie troszkę mniej ciekawy, będzie krótszy, po prostu już mi brakuje energii, żeby to tak rozpracować. Dzisiaj cały dzień siedzę nad jednym projektem praktycznie. Projektem pod tytułem Zaległy. Teraz Ci pokażę, narysuję, jak u mnie wygląda sytuacja projektowa i jeśli chodzi o projekty dla klientów i rzeczy do zrobienia i inne zobowiązania. Mam dwa tutaj stałe, ciągłe projekty. Tutaj cały czas pracujemy dla klientów. Cały czas jest co robić, nowe taski przychodzą, stała współpraca. Potem mam trzy takie zaległe, wiszące projekty, które bardzo mnie tutaj stresują. Bo nie do końca z mojej winy, ale nie możemy ich dokończyć. One zalegają, gdzieś z tyłu głowy właśnie wiszą i w pewnym sensie też mnie blokują, żebym mógł ruszyć naprzód. Po prostu muszę te sprawy dopiąć. To są takie zobowiązania dla klientów. Dalej mamy masę innych, mniejszych lub większych projektów, zadań, rzeczy, tematów i tak dalej do zrobienia, ale ich tutaj nie uwzględniamy. No i teraz, co robić dziś? Zobacz, klient numer 1, tutaj taski wrzucił, trzeba coś zrobić, zareagować jeszcze dziś. Klient numer 2, no tutaj oczywiście mamy zaległe taski, coś większego do zrobienia z zeszłego tygodnia, cały czas trzeba coś robić. No i tutaj mamy te trzy zaległe projekty. No i co robimy? Mamy do dyspozycji dziś powiedzmy, no nie wiem, 5 godzin, roboczo godzin. Akurat po godzinie na każdy projekt. Czy robimy po godzinie na każdy projekt? No nie do końca, bo po godzinie przy każdym jednym projekcie nie doprowadzi nas do niczego dobrego, nie będzie widać bezpośrednio efektów. Ja wolałbym na przykład pracować tutaj dla tych dwóch pierwszych klientów, bo tutaj mam bezpośredni przekład tego, co ja od siebie daję i tego, co zyskam, a te trzy zaległe po prostu mnie tylko męczą i chcę się ich pozbyć, zakończyć, wyrzucić z pamięci, można powiedzieć. Ale co dziś podjąłem za decyzję ważną, istotną, to właśnie uporządkować te swoje rzeczy. Wziąłem projekt ten i cały, kurczę, 5, może nawet ponad godzin dzisiaj pracowałem nad nim. Zrobiliśmy 90 Procent. Jeszcze będę musiał jedno podejście zrobić, żeby pewne funkcjonalności dodać. Potem jeszcze feedback od klienta pewnie też nam trochę zajmie. Ale jest szansa, że jeśli właśnie to zrobimy, to ten projekt wyeliminujemy i będą tylko dwa takie zaległe, wiszące, obciążające mnie. I okej, jutro muszę już wrócić do tych klientów bieżących, żeby realizować zadania, więc do tego jeszcze nie wrócę, ale może pojutrze, może po pojutrze, jak będzie czas. Będę zabierał się za ten ani za ten projekt, tylko będę chciał dołożyć to 10 brakujące procent do tego projektu, żeby ten właśnie wyeliminować. I żeby zostały dwa, i żeby mógł iść naprzód ze swoimi rzeczyma, dalej działać w spokoju. Widzisz, mając 5 godzin do dyspozycji i gdybym chciał rozłożyć to na te 5 projektów, to porobiłbym po trochu w każdym i nie byłoby tak naprawdę żadnego postępu. Jeśli skumuluję tą siłę na jednym projekcie, no to ten postęp jest zdecydowanie widoczny. I tak jak 5 projektów po 5 godzin musiałbym robić, nie wiem, na przykład 5 tygodni i żaden nie byłby skończony. Tak na przykład ten jeden zaległy, jeśli na nim się będę tylko skupiał, no może nie tylko, ale na nim głównie będę się skupiał, no to będę w stanie na przykład w ciągu tygodnia ten problem rozwiązać, wyeliminować, projekt zakończyć. Więc jeśli jesteś w podobnej sytuacji jak ja, co jest bardzo prawdopodobne, że jednak ta ilość projektów Cię przytłacza, to musisz podjąć odważną decyzję i skupić się najlepiej tylko i wyłącznie na jednym projekcie, dociągnąć go do końca, zamknąć, wyeliminować i potem łapać kolejny dopiero. I mówię to nie tylko na podstawie dnia dzisiejszego, ale na podstawie tych moich tam, nie wiem, 13 lat pracy jako freelancer. Pamiętam takie momenty, gdzie chyba w szczytowym momencie w punkcie miałem 16 otwartych projektów dla klientów, gdzie no coś tam cały czas robiliśmy. I wtedy jeszcze nie korzystałem z tych narzędzi online, więc miałem taką małą, no może nie taką małą karteczkę po prostu wyciętą i tam wypisałem te 16 projektów, żebym każdego dnia miał <laughs> świadomość tego, że te projekty czekają, że coś tam się może zadziać, że klient czeka, że ja muszę coś tam zrobić. Więc możesz sobie wyobrazić, jak to 16 projektów mogło się ciągnąć, gdzie ja praktycznie prawdopodobnie chyba wtedy pracowałem tylko i wyłącznie sam. A nawet jeśli nie sam, no to i maksymalnie dwie osoby mogły to być i 16 projektów do ogarnięcia. Mógłbym tam na tablicy dorysować jeszcze kolejne projekty, bo na przykład mam klienta stałego, z którym współpracuję, który chce kolejne rzeczy do zrobienia.
Trudno klientowi odmówić, no ale nie mogę tego wziąć, gdy mam tyle zobowiązań w tej chwili. Mógłbym wziąć, tak robiłem kiedyś, wziąłbym ten projekt, zrobiłbym godzinę w tym tygodniu, godzinę w przyszłym tygodniu, godzinę za 3 tygodnie i godzinę za 4 tygodnie i w efekcie nic byśmy nie zrobili, nie byłoby żadnego postępu. Więc teraz już mam taką świadomość właśnie, że wciąż mówię klientowi, że jeszcze czekamy, może za tydzień, może za 2, może za 3 nawet dopiero to ruszymy, kiedy się z tym uporam, bo tylko wtedy ma to sens. Tyle na dziś, prześpij się z tym wszystkim, widzimy się jutro.